Zibiaszek pyta, czy jest jakaś apka dla Linuxa, która będzie czytać tekst z przeglądarki Vivaldi lub inne. I to pytanie często się powtarza. Jakiś sensowny program, który będzie czytał strony W W W. Dzisiaj otwierając Google Chrome, zobaczyłem informację o nowościach w Google Chrome. Poproś Chrome o przeczytanie strony. Ja rozumiem obawy wielu osób dotyczące bezpieczeństwa w przeglądarce Google Chrome, ale dla kogoś, kto najczęściej ma kłopoty ze wzrokiem i potrzebuje narzędzia do przeczytania tekstu w przeglądarce, chce się po prostu zapoznać z wiadomościami najczęściej na jakichś stronach W W W, to byłoby ciekawe rozwiązanie. Sprawdźmy. Mamy stronkę otwartą w przeglądarce Google Chrome, klikamy na niej prawym przyciskiem myszy i z menu wybieramy nową opcję, chyba wcześniej jej tutaj nie było, otwórz w trybie czytania. Cały interesujący nas tekst bez tych wszystkich obrazków i pierdół pojawia się w czystej formie, czarno na białym. Więc w kwestii interfejsu tutaj pewnie jeszcze będą musieli co nieco poprawić, bo jeśli ktoś szuka narzędzia do czytania, to prawdopodobnie nie do końca widzi, co tutaj jest napisane i dlatego potrzebuje tego wsparcia. A ten interfejs to jest maleńki i z tego co widzę nie da się go za bardzo powiększyć. W każdym razie niebieskie małe okrągłe coś to jest play
Komplekso wsparcie dopasowane do Twoich potrzeb.
i zaczyna do nas gadać po angielsku. Następne w kolejce mamy razy jeden i możemy to przyspieszyć i zwolnić i to jest w porządku. Trzecia maleńka ikonka mikroskopijna to jest taka gęba. I w tej gębie mam zaznaczone domyślnie język angielski, ale jeśli wybiorę języki, sobie przewinę, jest język polski, mogę tutaj kliknąć klik. I teraz w menu pokazały mi się języki polskie.
Potrzeb dla domu, spokój i pewność, że Twój sprzęt działa jak należy.
Ok, czy możemy je zmienić?
Dla firmy, niezawodne wsparcie I T, byś
No, można. Czy jest jakiś męski?
Mógł skupić się na biznesie. Dlaczego warto mi zaufać?
Jest jakiś męski. Są jeszcze jakieś pięć w sumie.
Zaufać? Od lat z pasją rozwiązuję problemy informatyczne.
No okej. Notatki głosowe, podświetlenia adaptacyjne, zdania.
Wierzę w proste i skuteczne rozwiązania.
Okej. Można wyłączyć linki, czyli nie będzie ich chyba czytał. Rozmiar czcionki można zmienić, czyli można to sobie powiększyć. Całość można przesunąć tak, żeby widok samej strony nie zajmował zbyt wiele miejsca na ekranie, czyli jest możliwość zwiększania i zmniejszania czcionek i czytania samej treści. To jest chyba najlepsze rozwiązanie, bo można sobie dopasować bardzo łatwo wielkość czcionki.
Można wybrać krój czcionki, co też dla wielu osób może mieć spore znaczenie. Mamy czcionki szeryfowe, bezszeryfowe, czyli z tymi kreseczkami, Comic Sans, który jest średnio czytelny. Można też zmieniać układ kolorystyczny, jeśli ktoś cierpi na, jak to ładnie nazwać, ślepotę kolorów, na daltonizm. Może być na niebieskim i może mieć różne inne dziwne kontrastowe kolory. Oraz standardowo, luźno i bardzo luźno można rozstrzelić jakby cały tekst tak, żeby był łatwy do przeczytania, ewentualnie łatwy do zaznaczenia. Oraz szeroko, bardzo szeroko, standardowo. Jest to nowa funkcjonalność. Wejdziemy sobie na jakąś stronę typu Tona Reklam. Otworzymy jakiś tekst i nie patrząc na niego, już widzimy, że jest zamieniany na treść, która nagle staje się czytelna i można ją sobie przeczytać bez wielkiego wysiłku, więc dla wielu osób już sam fakt zamiany tego stosu reklam na czystą formę tekstową będzie ekstremalnie użyteczne. Ale jeśli dodać do tego możliwość
Kuriozalny zakaz przed pierwszego listopada.
czytania automatycznego, to dla wielu osób załatwia sprawę. Więc jako pierwsze podejście w pełni zintegrowane z przeglądarką Google Chrome jest to bardzo interesująca propozycja. Jedyny problem, jaki widzę, to to, że nie widać wyraźnie tego, co znajduje się w górnym menu. I to jest bardzo poważna wada, ale to jest pierwsze podejście. Więc jeśli poszukujesz sensownego czytnika, który automatycznie będzie wyświetlał goły tekst artykułu, czyli da się go sensownie przeczytać i do tego dołącza całą kolekcję bezpłatnie całkiem sensownych głosów,
Auta z kamerami bez wjazdu na parking.
to mam wrażenie, że to jest rozwiązanie, które może zainteresować wiele osób. Zastanów się, komu może się to przydać i wyślij link do tego filmu. Oczywiście możesz też dać łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał i pamiętać o tym, żeby jeszcze tu wrócić, bo ciekawych materiałów będzie przybywać. Więc do zobaczenia do następnego razu. Cześć!